Jeżeli mi ktoś jeszcze raz powie, że parafina jest bezpieczna, to proszę sobie przypomnieć to, co teraz Wam pokażę. Tytuł: Wybuch wyrwał okno tarasowe. Straż pożarna podgrzewał parafinę, prawdopodobnie chciał produkować świeczki. Lokator wcześniej topił wosk, prawdopodobnie w celu produkcji mniejszych świeczek. Parafina podgrzewała się na tyle długo i tak intensywnie, że wytworzyły się opary, które doprowadziły do wybuchu. To jest realne zagrożenie dla siebie, ale również innych. Co do całego zajścia i reakcji chemicznej, jaka się wytworzyła, nie mam pojęcia, co tam się podziało, ale może Adam Mirek by nas tutaj poratował. Oznaczajcie go w komentarzach. A powracając do tematu, zawsze, ale to zawsze w pierwszej kolejności powinno iść bezpieczeństwo. Nasze miejsca pracy, no i osób wokół nas. Wiele osób zarzucało mi to, że ja się po prostu czepiam i przyczepiam się do małych szczegółów, ale jak widzicie na załączonym obrazku, ta sytuacja była turbo niebezpieczna przez produkt, który był używany do produkcji świec. I uwierzcie mi, diabeł tkwi w szczegółach. Nie można sobie bagatelizować zasad i mówić, a jakoś to będzie, bo może przydarzyć się nam niezbyt miła sytuacja.